Siemano, z tej strony Maciolko i witam was w kolejnym odcineczku, ale nie z, z top pięć skinów, ani z niczego takiego, tylko z takiego luźnego odcineczka, coś tam do was porozmawiam, pogram sobie w tle w Pokemony, Pokemon Go, polecam. Ogólnie będę grał w te Pokemony, najpierw powiem, że najpierw będę grał w Pokemony na kompie, sobie będę gdzieś tam chodził, coś tam do was będę rozmawiał, więc no, zapraszam do oglądania ogólnie i tego. I tutaj mamy pierwszego Zubata i Pokestop się włączył. A, dobra. Czyli jest ten zintegrowany chyba. Jak się nazywa? Eee, ogólnie jakby ktoś sobie chciałby pograć w, w te Pokemony na kompie, to pobiera sobie taką aplikację, taki hobby Google Play, nie? Każdy, kto wie, co to jest Google Play, no to wie, o co chodzi mniej więcej. Pobiera sobie to z internetu, wpisuje sobie po prostu na wyszukiwarce BlueStacks. Tu masz chyba na, no, napisane nawet. Eee, I ten, jak to się nazywa? Pobierasz sobie pierwsze, które jest. Najlepiej pierwsze, bo to nie wiem, najbardziej pobierane, czy coś w tym stylu, ja się nie znam. Pobierasz to, potem y, ustawiasz sobie fake G... O kurde, uciekł. W fake G P S-ie sobie ustawiasz y, y, lokalizację, gdzie chcesz. Ja na przykład sobie ustawiłem w Stanach, na przykład w New Yorku albo coś. Zależy kto gdzie chce. Y, I sobie potem y, pobieracie Pokemony na tym BlueStacksie. I gracie po prostu tak jak ja. I łapiecie. Tu ogólnie jest tyle pokestopów. Ja już gram, nie wiem, może dziesięć minut, piętnaście, już mam czwarty level. A tu pokestopów jest tyle. Widzicie te pokestopy? Ile gymów, ile pokestopów. Jak ja to zobaczyłem, no, no mówię, kurde, no. I sam mi idzie awatar, nie wiem czemu. No, ogólnie to ten. Ale za daleko jest to pokestop, jeszcze to trzeba podejść. Chciałem z wami też pogadać o tym, że, bo mam w planach zrobić taką serię, mianowicie takie, że są skrzynki z C S A i tam są różne skiny i wszystkie skiny będę ten, jak się nazywał, będę omawiał na przykład jak wyglądają, jak, jaką, jaką cenę ma, macie najlepiej zapłacić za nie. E, najniższa cena za skina, najwyższa, w sumie największa, nie najmniejsza i tak dalej. No a wiecie, o co mi chodzi, chyba. Pozdro dla kumatych X D. No i mam coś takiego w planach zrobić, ale w sumie sam nie wiem, czy to wypali, czy to ma jakiś sens, żebym omawiał wszystkie skiny, żebym mówił, ile kosztują, w którym stanie najbardziej się opłaca i tak dalej. W sumie możecie napisać w komentarzach, czy chcecie coś takiego, bo ogólnie wszystko mam już przygotowane, wystarczy tylko nagrać głos w, w, w Camtasie, posklejać i... no i tyle, no.
Będzie to trochę lepsze niż top pięć skinów, tak sądzę. A i co do, co do top pięć skinów, to będzie trochę inny teraz. Czyli, że nie będę podawał tylko Factory New jaka jakoś, tylko coś tam będę o nich też mówił, o tych skinach. E, będę mówił za Factory New, za Battle Scarred cenę, e, za w którym, w którym stanie najbardziej się opłaca i w którym stanie najbardziej się opłaca i jest tani w miarę, nie? Wiecie, o co chodzi chyba. No i jakąś reformę trzeba zrobić, bo nie dość, że jeden człowieczek powiedział, że ten, że to tak za mało mówię o tym i w ogóle. To i tak to nie ma sensu, bo sam zauważyłem, że ten filmik się robi dość, no, krótko, długo, nie. Tak średnio się robi ten filmik, bo najpierw nagrywam w Audacity, nagrywam sobie dźwięk, potem yy, edytuję go, w sensie wycinam, zapisuję. Tu mam około siedem ścieżek, bo pięć to jest ten yy, gadanie o top pięć skinach, o skinach w sensie i pierwszy to jest przywitanie, drugie pożegnanie. Wchodzę w Camtasie, wszystko zaczynam edytować, w sensie yy, intro, muzyka, yy, dodaję wszystko, jakieś tam piąte miejsce i tak wiecie, o co chodzi chyba. Jak ktoś oglądał moje top pięć skinów, to wie, o co chodzi. Yy, no. I właśnie to jest... Nie wydaje mi się, żeby to było aż takie fajne, nie? Na początku miałem taki hype na to, że fajnie mi to wychodzi, ale teraz stwierdzam, że to jest takie trochę do dupy, że tak powiem. Więc postaram się coś z tym zrobić, żeby było trochę lepsze, a jak no nie wypali, no to po prostu ogarnie się jakąś inną serię, nie? Nie musi być cały czas tylko top pięć skinów, top pięć skinów, bo to jest już takie trochę nudne. Przynajmniej dla mnie. Że cały czas tylko top pięć skinów, top pięć skinów. Chciałem nagrać coś innego, ale nie, po pierwsze nie mam pomysłu, a po drugie nie mam możliwości za bardzo. Mm, ten. Więc... Co ja mogę jeszcze powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć. Ogólnie pokażę wam jeszcze te Pokemony swoje. E, to są tutaj tak Pokemony. Weźmy w ten... O, ratatata. Tu macie ogólnie moje Pokemony wszystkie. Dużo mam Zubatów. Moim najlepszym Pokemonem jest chyba Eevee. No jak mówiłem, ja już gram tu za jakieś piętnaście minut może. Teraz odpaliłem to nagrywanie, to pusto. Nie wiem, ile to już się już nagrywa chwila. Ogólnie ja jak mam już parę, bo tych ogólnie tyle tych, tych, yy, tych Pokestopów zwiedziłem, że ja pierniczę, no. No i przez to, że to chyba co pięć minut te Pokestopy się regenerują, że mogę jeszcze raz je wziąć. Tak przechodziłem cały czas i łapałem Pokestop, Pokestop. Obok mnie, o, na przykład tutaj taki Zubat wyskoczył przed Pokestopem, łapałem i idę do Pokestopa. Ogólnie tak w to grałem, o pięćdziesiąt sześć C P. No złapał. Patrzcie, teraz podkręcę piłkę.
No, ja nie umiem podkręcać tych piłek. No ty lamo, no. Złapałbyś się. Na odcinku się nie złapiesz? Będziesz sławny. Widzę. O jest, nice. Dobra, będą, będzie dziesięć expo dodatkowe. A więc tak jak mówię, że czy chcecie, to napiszcie mi w komentarzu. Albo dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie tą serię z, tym, z tymi skrzynkami. Już mam jeden odcinek prawie że przygotowany. Będzie z Gamma Case'a, że wszystkie skiny, jak już mówiłem, że wszystkie skiny będę mniej więcej opowiadał i yy, będę mówił, jakie mają ceny. No chyba rozumiecie, o co chodzi. A jak nie rozumiecie, to po prostu dajcie łapkę, że chcecie i zobaczycie sami, a potem już ocenicie, czy to się nadaje, czy, czy nie ma szans, żeby takie coś było na moim kanale. No więc wszystko zależy od was. Ja mogę nagrać to, ja mogę nagrać coś innego, mi to jest obojętne, co by nagrać. O, tam jest jakiś Pokémon. O, tego jeszcze widzę, Weedle chyba. Caterpie, nie. Nie Weedle, to Weedle to jest inny robaczek. A. Więc tak, tyle chciałem sobie powiedzieć. No, tyle, czy coś jeszcze bym chciał powiedzieć? Chyba tyle. No, a jeszcze ten, e, moglibyście na przykład napisać mi w komentarzu, jaka, jaka seria by była optymalna dla mojego kanału. Lub coś ten deseń, bo ja już sam nie wiem, co ja mam nagrywać. Tylko tutaj to pięć skinów, tak jak już mówiłem, że to już jest nudne. To już jest yy, taki trochę przerobiony temat. Każdy to, znaczy dużo osób to nagrało strasznie. No ja nie wiem, czy ja mam to nagrywać dalej, czy nie. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Albo lajkiem, jak chcecie. Albo dislike'iem. No jak to woli, nie? Hmm. Czy ja coś chcę jeszcze powiedzieć? No nie wiem w sumie. Chyba skończę ten odcinek, bo... O kurczę, ile pokeboli. Trzy, sześć pokeboli w jednym pokestopie, no nieźle. O, i piąty level wbiłem akurat na odcinku, no i według mnie to będzie dobre. O, jeszcze wybierzemy sobie team w gymie i to będzie dobry. A, dobra, to far away, okej. Dobra, teraz sobie pójdziemy do gyma, wybierzemy sobie team i tak skończymy odcineczek. Yy, możecie napisać też w komentarzach, czy chcecie czasami takie pogadankowe też yy, z Pokemonów. Znaczy, będę sobie w jakąś gierkę grał, najczęściej w Pokemony, bo to yy, przyjemna gierka strasznie. I żebym sobie tak z wami porozmawiał. No. No to tyle w temacie chyba. Jeśli byście chcieli może jakiegoś vloga albo coś. Znaczy vloga raczej nie, ale jakiś challenge mogłem z kimś nagrać. Jakbyście chcieli. Co to jest takie różowe? Biegnij tam. No biegnij, biegnij, biegnij. Dasz radę.
To jest ten Charizard, nie? Bo Charmander to jest ten, ten, ten taki mniejszy, co na początku z może mieć. Ogólnie dla ludzi jeszcze powiem takiego tipa, bo pewnie każdy już wie o tym tipie, ale jak ktoś zaczyna w Pokémony i chce mieć Pikachu na samym początku, to na początku się ma te trzy pierwsze Pokémony, to niech nie łapie ich, tylko pójdzie sobie trochę dalej, tam macie Pikachu ogólnie. No dziesięć C P, bo dziesięć C P, ale jest Pikachu. Zawsze coś. Co to jest to różowe takie? Co to? Jakieś moduły, co? Ja nie rozumiem. Dzisiaj, dobra, cztery Pokebole. To mi się... O! Co to za Pokémon? Pidgeotto. A jeszcze go nie miałem. Jaką ma fajną grzywę. Jakie ma żółte? To jest jakiś rzadki? Czy co? Ej, jak złapałem rzadkiego Pokemona, to będzie fajnie. O, rąbany wyszedł. Chodź tu, frajerze. No ludzie. Fajny Pokemon. Podoba mi się. No, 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 no i kto to będzie? Będzie rzadki jakiś czy coś? Mało się znam na tych Pokemonach, więc... Nowy Pokemon na pewno. To jest po nim ewolucja jakaś, czy co? Ej, to on ma takie fajne te tło i ma sto C P. Ale on jest chyba dobry. On jest dobry? On chyba dobry jest, ale fajnie. E. A, normalny, dobra, nieważne. No ale ładny jest, podoba mi się. Złapię tego Zubata jeszcze. Kurde, mam problemy z obracaniem ekranu, ja jestem głupi. Dobra, Zubat, chodź tu. dwadzieścia cztery C P, ale zawsze coś. O, pierwszym razem zawsze mam z nim problemy, bo on tak lata jak debil. Że tak powiem. No. Dobra, idę do tego gyma, bo już przedłużę. Nie będę przedłużał, bo po co? No po co mam przedłużać? Przedłużać. Eee, dobra, mam ciebie. Idziemy do gyma. No i jakieś medale. Dobra, fajnie. dziesięć zubatów już złapałem. <laughs> No, skręcaj, synu. Tam jest Charizard. Chyba. No, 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 dobra, pogadaj sobie, to ci nie przeczytam. Mhm. Mhm. Niebieski, Team Mystic. Team Valor. Powiem wam ludzie, że ja pójdę do Teamu Valor. Tak. No lubię czerwony kolor. Jestem właśnie w Teamie Valor, więc y, super gościu ma... Nie, to jest Dragonite. dwa tysiące sto siedemdziesiąt sześć C P. Dobry jest ziomek. O kurde.
Dobra, złapię tego P J'a jeszcze na koniec. No więc, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Jakbyście chcieli więcej takich pogadankowych, to zostawcie łapkę w górę. Dlaczego nie? No, siemano, rapa, cześć. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do następnego. Narka. Puu! Trzymajcie się.